W dzisiejszym odcinku Psychologicznych Rozmów porozmawiamy o tym, dlaczego ludzie się kłócą i na czym polega dobra komunikacja.
Cześć! Witamy w kolejnym odcinku podcastu Psycho-logiczne Rozmowy. Nazywam się Daniel Melerowicz, a ze mną jest...
Kasia Bilnik-Barańska. Oboje jesteśmy psychologami oraz psychoterapeutami, a ten podcast nagrywamy dla osób, które interesują się psychoterapią oraz zagadnieniami psychologicznymi, zarówno prywatnie, jak i zawodowo.
No więc jeśli interesują Cię zagadnienia związane z profesjonalną pomocą psychologiczną oraz rozwój zawodowy w tym kierunku, zapraszamy do słuchania. Wszystkie przykłady zaczerpnięte z pracy terapeutycznej zostały zmodyfikowane w celu zapewnienia pełnej poufności.
Daniel, ostatnio byłam świadkiem sytuacji, w której dwie osoby rozmawiały o takim prozaicznym, można by było powiedzieć, temacie, a mianowicie o tym, jakie są najlepsze destynacje wakacyjnych wyjazdów. I właśnie wydawałoby się, że temat taki przyjemny, niewinny, a z niego rozwinęła się regularna kłótnia, która zakończyła się konfliktem i tym, że te osoby w ogóle się na siebie poobrażały, przestały rozmawiać. No i tak miałam taką refleksję <laughs> po tym, co się tam w zasadzie zadziało. I mam też takie gabinetowe doświadczenia, szczególnie z pracy z parami, które też mnie skłaniają właśnie do takich refleksji, że konflikty często się biorą nie z trudnych sytuacji, czy jakichś takich wzajemnych antagonizmów, no tylko właśnie z braku umiejętności poprawnej komunikacji. Co ty sądzisz o tym?
Że ludzie się nie potrafią ze sobą komunikować, tak?
No tak.
No, niestety uważam, że ludzie są fatalni, jeżeli chodzi o komunikację.
Ale laurka!
<laughs> A przesadziłem może, teraz się zastanawiam, czy cię poprosić, żeby to wyciąć, ale nie, jednak to zostawię.
<laughs> Nie, nie, bo ja się z tobą trochę zgadzam, wiesz, dlatego że czasami jak ktoś mnie pyta o moją pracę terapeutyczną, jeżeli chodzi o pary, to ma takie wyobrażenie, że te pary to przychodzą w jakichś takich ciężkich kryzysach, że jakieś zdrady są, jakieś choroby, jakieś naprawdę bardzo trudne wydarzenia. Tymczasem, no, nie prowadzę dokładnych statystyk, ale myślę sobie, że tak mogę spokojnie ocenić, że około 80% par, no, w ich życiu nie wydarza się jakiś taki szczególny kryzys, tylko ci ludzie po prostu mają trudność z tym, żeby się porozumieć, żeby siebie zrozumieć, żeby ze sobą porozmawiać spokojnie, żeby siebie wysłuchać często, to nawet na fotelu, zresztą my też mamy takie doświadczenia, jak pracujemy razem z parami, że to często jest takie mówienie jeden przez drugiego, niesłuchanie, jak pytamy na przykład, a co pan teraz usłyszał, to ta osoba nie jest w stanie przytoczyć tego, co przed chwilą zostało powiedziane, no bo tak bardzo już była jakoś przy sobie albo przy tej walce takiej na argumenty.
Tak.
Tak, że ludzie mówią obok siebie, każdy chce nadawać, a jakoś tak trudno jest przyjąć to, co druga osoba ma do powiedzenia. Poza tym mam wrażenie, że ludzie jakoś nie potrafią też mówić wprost, się komunikować, że jest bardzo dużo takich rzeczy, że ja czegoś nie powiem i teraz nie wiem, albo to z lęku wynika, z jakąś lęku przed odkryciem się, albo...
Przed oceną albo też, no bo czasami jest takie na zasadzie, to jest taka postawa na zasadzie domyśl się, on się powinien domyśleć, ona powinna wiedzieć.
Mhm. O tym teraz myślałem i mi to właśnie jakoś z głowy uciekło.
Mhm. Ja lubię ten argument szklanej kuli, często to przytaczam, że no nikt nie ma szklanej kuli, w której może wyczytać, jaką potrzebę ma druga strona. Jeżeli my o tym nie powiemy, jeżeli my o tym nie powiemy, nie możemy oczekiwać, że ten ktoś się domyśli.
I tak samo jest w relacjach przyjacielskich i nawet, bo teraz jak to powiedziałaś, to tak samo jest w relacjach profesjonalnych, nie? Ja sobie myślałem, że ile razy jest, że szef mówi coś pracownikowi i a czym właśnie mówi?
No właśnie nie mówi.
<laughs> Coś tam rzuca i wydaje mu się, że to jest oczywiste.
<laughs>
Tak samo pracownicy szefowi czasem nie mówią wprost, pracownicy między sobą, czyli w ludzie ogólnie, nie? Że ktoś się ma domyśleć, a to każdy z nas no trochę inaczej różne rzeczy pojmuje i ja uważam, no, że ludzie się nigdy niczego nie domyślą i staram się nigdy nie mieć pretensji, ani nie wyciągać konsekwencji, na przykład jeżeli jestem w takiej sytuacji zawodowej, bo sobie sam odpowiadam szczerze na pytania, jak się uspokoję, czy ja to rzeczywiście powiedziałem jasno na białym. Znaczy, no wiesz, czy to powiedziałem,
Czarno na białym.
czy ja to powiedziałem <laughs> tak, czarno na białym?
<laughs> Bo jasno na białym to nie będzie widać, no.
<laughs> Może właśnie czasem mówię jasno na białym.
<laughs>
I jak mówię jasno na białym, to mówię nie, nie, nie. To jest tutaj, to, że mi się wydawało, że to jest oczywiste, to może takie nie było. I jeszcze raz się umawiam, nie? Albo no wiesz, chodzi o to, żeby dawać jasny deadline, do kiedy to ma być zrobione, co ma być zrobione i tym podobne. No właśnie, a w relacjach międzyludzkich jakoś tak nie jest.
Ja mam też takie przykre wrażenie, że ludzie tego nie potrafią, tak mówię ludzie, tak ogólnie, często mają z tym trudność, bo nie są tego uczeni. W szkołach nie uczy się poprawnej komunikacji, rozwiązywania konfliktów, w szacunku do tego, że ktoś ma inaczej, akceptacji pewnej.
Mhm.
W systemach, no bo to, co my prezentujemy w dorosłości, wywodzi się z systemu, z którego się z kolei my wywodzimy. No też często mam wrażenie, że szczególnie w obecnych czasach, że jakoś jest mało takich rozmów, mało, większa jest tendencja być może do takiego zamiatania pod dywan, do machnięcia ręką, niż po prostu rozmowy z dzieckiem w otwarty sposób o tym, o emocjach, o tym, o potrzebach, o właśnie, no bo to jak my z własnymi dziećmi rozwiązujemy konflikty, będzie potem miało wpływ na to, jak to nasze dziecko w swoich społecznościach będzie je rozwiązywało i potem ze swoim jakimś partnerem czy partnerką.
Mhm. Oczywiście.
Pomyślałem też o tym, że my żyjemy w takich czasach, w których się bardzo podkreśla indywidualizm, sukces, zdobywanie, osiąganie, nie? Że nie możesz czekać, musisz być pierwszy, musisz być najlepszy, musisz pokazać. A czy to się trochę nie wiąże z tym, że ja muszę mieć zawsze rację, czy że ludzie tak zaczynają funkcjonować? Ja muszę mieć rację, ja nie mogę pozwolić na to, żeby ktoś mi pokazał, że to on ma może rację, albo że przyjmiemy jego rację, to znaczy, że ja będę przegranym.
Tak. Tak, ja kiwam mocno głową, gdybyśmy to nagrywali, może dojdzie kiedyś do tego, <laughs> że będą wideo też nagrania, to byłoby to widać, bo faktycznie jak tutaj znowu wrócę do tego, od czego zaczęliśmy, czyli od tej kłótni o destynację wakacyjną, ja się potem tak zastanawiałam, co tam się stało, o co oni się pokłócili, no Chorwacja czy Hiszpania, no przecież to...
Mhm. No przecież wiadomo, że Chorwacja, nie?
Jakie to... <laughs> Wiadomo, że Hiszpania, no <laughs> jak to?
Jest najlepszym. Najlepszym jest Chorwacja.
Ale właśnie oni się kłócili o rację, oni się nie kłócili o to, który ten kierunek jest lepszy, bo tego nie da się obiektywnie ocenić, tak?
To jest aż trudne do wyobrażenia, bo no. Mhm. Mhm.
Bo jeden i drugi są, myślę, fajne, ale też dla wielu osób, jakbyśmy tutaj postawili teraz 50 osób, to pewnie część by była za tym kierunkiem, część za tym i w ogóle to nie jest do jakiejś obiektywnej oceny.
Tak. Kasia, jak mi dasz bilet, ja mogę lecieć obojętnie gdzie już teraz.
No wiem właśnie, <laughs> wiem.
Tak? <laughs>
Ale te dwie osoby się pokłóciły tylko o to, czyje będzie na górze.
Ale naprawdę się pokłóciły, pokłóciły?
Naprawdę się pokłóciły, łącznie z potem już takimi, nie chcę jakichś bardzo takich dużych szczegółów, bo to jest naprawdę realna sytuacja, ale z takimi inwektywami i z tym, że co ty gadasz, tam jest beznadziejnie, tam ludzie są tacy i tacy, a ty nie wiesz, że oni coś tam.
Aha. Mhm. Mhm.
A tutaj były kontrargumenty, ale w ogóle tam nie padał komunikat ja mam tak, ty możesz mieć tak, rozumiem, że to coś tam, tylko cały czas było jest tak, nie, tak nie jest, jest tak, nie, tu jest lepiej, nie, przecież tu są beznadziejne te plaże, gdzie nie można położyć leżaka, co to w ogóle za te kamienie same, tak, a tu z kolei brud, coś tam, no po prostu, no nie, z jednej strony byłam lekko oburzona, a z drugiej strony po prostu też nie ukrywam, że z jakąś taką dużym zaciekawieniem zawodowym tego słuchałam, bo mówię, no jeżeli o coś takiego, to jak są trudniejsze sytuacje jakoś, ale tam była walka o rację.
Mhm. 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 Tak, naprawdę. I chyba to, nie, o czym przed chwilą powiedzieliśmy, że nie można odpuścić. Ja nie mogę odpuścić, żebyś to ty, żeby... Nawet nie, w tej sytuacji nie wiem, co byś ty miała mieć tą rację, ale że musi być na moim.
No ale można by było powiedzieć, jedna ze stron mogłaby, tak sobie wyobrażam, powiedzieć, dobra, no ty wolisz tą Chorwację, sobie tam jeździ, ja sobie będę jeździć do Hiszpanii i tyle.
Tak.
Ale nikt czegoś takiego nie zrobił. Nie?
Mhm.
Potem oczywiście, jak to zwykle w takich konfliktach, zostały jeszcze jakieś tam rzeczy powyciągane, cechy i tak dalej, no i już jakby gotowa sytuacja.
Koniec. Kasia, to może powiedz, jakie są takie zasady, na co warto zwracać uwagę, o czym należy pamiętać, żeby się dobrze komunikować.
No, myślę, że jedna z tych takich najważniejszych to jest właśnie akceptacja tego, że ktoś ma inaczej.
Mhm.
Bo to jest to trochę, co ty powiedziałeś, że jesteśmy wychowywani w tych czasach takiego mocnej indywidualności, zdrowego egoizmu. I tak, świetnie, że stawiamy na siebie i że kładziemy siebie na tej piramidzie ważności na samej górze, ale to nie oznacza, że wszyscy mają się do nas podporządkowywać.
Mhm.
Myślę sobie, że właśnie ten zdrowy egoizm, za nim idzie też akceptacja, że ja mam tak, to jest fajnie, że ja mam tak, ale szereg ludzi może mieć inaczej.
Mhm.
I jeżeli my jesteśmy w tej pozycji w komunikacji, że okej, ty możesz mieć tak, ja mogę mieć tak, to od razu robi się lżej i łatwiej, bo zupełnie inny komunikat wtedy wysyłamy, bo to jest właśnie często ten nieofensywny taki komunikat, bo ty jesteś taki i taki, bo to jest lepsze czy gorsze, tylko ja uważam, że tak, ale rozumiem, że ty uważasz, że tak.
Mhm.
I to jest mało inwazyjne.
Co jeszcze?
No na pewno używanie komunikatu ja, tak, że odnosimy się do swoich uczuć, do swoich emocji, do tego właśnie jak my widzimy daną sytuację. My mamy przygotowaną scenkę, myślę, że w tej scence potem bardzo fajnie wyjdzie, jak brakuje tego komunikatu ja, co się dzieje.
Okej. Myślę, że dobrze by też było dla naszych słuchaczy, żeby przytoczyć. Ja, jeśli pozwolisz, Kasia, to bym powiedział takich kilka tych punktów, zgodnie z którymi możemy stosować komunikat ja. Jaka jest konstrukcja tego komunikatu ja? No pierwsze, że tak jak Kasia, ty przed chwilą to zaprezentowałaś, mówimy, co ja czuję, tak? Czyli ja czuję, czyli stwierdzamy, opisujemy swoje uczucia. Na przykład jestem zły, smutny, jestem zirytowany, jestem szczęśliwy albo jestem zadowolony. Po drugie, ja to czuję, ten drugi punkt, kiedy ty, tak? Kiedy ty. Tutaj wskazujemy konkretną sytuację, opisujemy jakieś zachowania odbiorcy, które powodują problem, który nam przeszkadza. Opisujemy oczywiście fakty i nie idziemy w kierunku oceny, czyli ja na przykład jestem zdenerwowany, kiedy ty podnosisz głos. Jeżeli ta osoba podniosła głos, to opisujemy fakt. Nie kiedy ty zawsze podnosisz głos, tylko kiedy ty teraz podniosłeś głos. Po trzecie, to słowo ponieważ, czyli wskazanie potrzeb, jakie odczuwam w określonej sytuacji. I po czwarte, chcę. Tutaj formułujemy prośbę, po prostu mówimy, czego oczekujemy. Też jak najjaśniej, jak najprościej o tym mówimy. No i w skrócie to, o czym przed chwilą mówiłem, w takim jednym zdaniu. Na przykład, ja czuję się zirytowany, kiedy ty siedzisz i oglądasz telewizję, to jest to zachowanie, ponieważ mamy w ogrodzie wiele zadań do wykonania, umówiliśmy się, że wiele rzeczy zrobimy, Dlatego chciałbym, abyś skosił albo abyś skosiła trawnik. Tak? To są te 4 punkty. Co ja czuję, kiedy ty coś robisz, ponieważ na coś żeśmy się tam umówili albo coś się tam dzieje i to się teraz nie da się tego spełnić i chciałbym, żebyś to albo to.
Okej, kolejnym punktem zasad dobrej komunikacji jest aktywne słuchanie. Często dzieje się tak, że jedna i druga osoba są w takiej pozycji wypowiadającej, atakującej. Mówią jedna przez drugą, przerywają sobie, nie dają dokończyć. A nawet jeżeli akurat czegoś nie mówią, to nie słuchają, tylko już są skoncentrowane na tym, co odpowiedzieć, jak zaatakować, co tu już przytoczyć. Natomiast to aktywne słuchanie, ta pozycja taka, kiedy jesteśmy po prostu dużym uchem, no to jesteśmy wtedy w kontakcie wzrokowym z drugą osobą, jesteśmy też z jakimś takim szacunkiem do wypowiedzi, dajemy dokończyć tę wypowiedź, staramy się wyłapać, co w tej wypowiedzi jest takiego istotnego. My mamy takie doświadczenia z różnych szkoleń, że to też nie jest takie proste bycie w tej pozycji właśnie tego słuchającego, bo my nie jesteśmy na co dzień do tego przyzwyczajeni, mam wrażenie.
Tak.
Ile tak jest takich sytuacji, że ten komunikat jest jakoś zakrzywiony, że jedna osoba mówi coś, a ta druga zaraz jak ma to sparafrazować, to wypowiada coś takiego no, nie do końca spójnego, albo już
Mhm. Albo dodaje już coś swojego, swoją interpretację, prawda? To w ogóle nie padło.
tak. Dobre, aktywne słuchanie zmniejsza możliwość konfliktu o połowę tak naprawdę.
Wow.
Kolejny punkt zasad dobrej komunikacji to jest cel komunikacji, że jeżeli podejmujemy rozmowę o czymś, to to jest ważne, żebyśmy zreflektowali, co my w zasadzie chcemy powiedzieć i po co. Bo tu też, jeżeli jesteśmy przy tym celu, czyli przy tym na przykład, że chcemy, żeby partner skosił trawnik, no to ważne, żeby nie wyciągać jeszcze 5 innych rzeczy, tylko właśnie, żeby ten komunikat był jasny, klarowny, z tym ja właśnie i z odwołaniem do emocji.
Mhm, mhm.
I wtedy jest szansa, że będzie jakaś reakcja, bo jak będzie, bo ty zawsze coś tam, bo ty nigdy coś tam, a w ogóle to jeszcze rozmowa o tym, co się zadziało 2 lata temu, no to małe szanse tutaj na skoszenie trawnika.
Mhm. Myślę, że też parafraza jest taką rzeczą, która bardzo pomaga. Kasia, co to jest parafraza?
No, parafraza pozwala nam sprawdzić, czy my dobrze rozumiemy, czyli trochę parafrazując, mówimy o tym, co właśnie usłyszeliśmy. Może powiedz coś, to ja spróbuję to sparafrazować.
Dzisiaj mam dosyć napięty dzień. Muszę nagrać podcast, muszę jeszcze zrobić kilka ważnych rzeczy, a jest bardzo ładna pogoda i nie chciałbym do wieczora zajmować się sprawami zawodowymi.
Rozumiem, że nie chce ci się pracować.
<laughs> No to Tak. Właśnie chcemy się, a jednocześnie nie chcę za dużo.
Oczywiście to nie była parafraza, to sobie pozwoliłam na żart, ale myślę, że mogłaby być taka reakcja czyjaś, która by chciała jakoś tak spłycić to twoje zaangażowanie do pracy.
Mhm, mhm.
A parafraza brzmiałaby tak: no słyszę, Daniel, że masz dzisiaj napięty dzień, że musisz nagrać podcast, że masz jeszcze kilka innych rzeczy do wykonania, a jest piękna pogoda i nie chciałbyś pracować do samego wieczora, tylko skorzystać też z niej.
Tak, czuję się teraz zrozumiany i wysłuchany.
No właśnie i parafraza pomaga w tym, że czujemy się zrozumiani. Szczególnie w sytuacjach konfliktowych warto parafrazować i sprawdzać, czy my dobrze usłyszeliśmy, czy dobrze zrozumieliśmy, bo ktoś nam może powiedzieć, no nie, ale mnie chodziło o coś innego i wtedy można to jakoś dookreślić. Mhm. Bardzo istotny też jest przekaz pozawerbalny, czyli właśnie to bycie w kontakcie wzrokowym, nie patrzenie w telefon, co teraz często jest nagminne, że ktoś mówi tak, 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 ja cię słucham, ja mam podzielną uwagę, mów, mów, no ale to jest przecież inna zupełnie rozmowa w momencie, kiedy ktoś patrzy w telefon, zmywa naczynia, czy jednym okiem zerka na telewizor, albo robi jeszcze jakieś inne rzeczy.
Mhm.
No bo dobra komunikacja to jest komunikacja taka, kiedy jesteśmy w 100% skupieni po prostu na naszym rozmówcy. Zwracajmy uwagę też na ton głosu, bo tu znowu mam takie doświadczenia wynikające z mojej pracy z parami, że czasami nawet nie o tą treść chodzi wypowiadanego komunikatu, tylko o formę i ton, że potrafimy być jacyś tacy szorstcy, apodyktyczni często i już ta barwa, ton głosu jakiś podniesiony potrafi jakby już na początku stworzyć ten komunikat takim bardzo trudnym do przyjęcia. Jeszcze z takich ważnych rzeczy, no to na pewno jasne i precyzyjne komunikaty, bez właśnie rozwijania tych dygresji, jakichś wątków, no i empatia. Czyli to, że potrafimy trochę wejść w buty drugiej strony, że potrafimy trochę właśnie w tym procesie mentalizacji zastanowić się, jak to jest u tego kogoś, że on też może mieć inaczej, że dlaczego on w ten sposób, nie?
Mhm.
Że to, że nam się na przykład w jakiejś sytuacji nie robi przykro, czy ta sytuacja nie wzbudza jakichś emocji, nie oznacza, że u drugiego człowieka będzie dokładnie tak samo. No nie będzie, bo on jest inaczej skonstruowany.
No musimy też dbać o to, żeby mieć w ogóle czas i taką przestrzeń na rozmowę, nie? Bo czym mamy więcej tej przestrzeni, tym możemy być bardziej empatyczni. I tak pomyślałem sobie o parach, które często się nie komunikują, ale też dlatego, że one w ogóle nie dbają o to, żeby znaleźć taki czas, nie? Żeby wieczorem usiąść ze sobą. Ile razy żeśmy to, Kasia, słyszeli w gabinecie, nie? Bo każdy z nas, ja też mam za mało czasu, ty masz za mało czasu.
O, tak.
Wszyscy mamy mało czasu. Jak ja słyszę od pary, że ale bo my nie mamy czasu, to ja sobie chcę się aż czasem zaśmiać, nie? To nie robię tego, no bo no ale to no nikt prawie nie ma, a Bo to jest co innego też tak zdawkowo, nie? Jak ja mam jakieś coś jakoś trudnego albo moja żona, to tak, że trzeba jednak usiąść, żebym ja mógł tą empatię jej dać, nie? A nie tylko... I to jest bardzo ważne w każdej relacji, myślę.
To pewnie, bo to jest szeroki wątek, to znajdowanie czasu, bo tu mi się od razu, wiesz, nasuwa to, na ile chcemy mieć czas dla tej drugiej strony, bo wiem, że jeżeli nawet się tego czasu nie ma, ale chce się go mieć, to naprawdę można go znaleźć i jest wiele różnych sytuacji, kiedy można też po prostu ze sobą porozmawiać.
No tak, oczywiście. Oczywiście.
Ale to na osobny podcast, dobrze, że nam to wyszło. A teraz chciałam cię zaprosić do dialogu, Daniel, takiego <laughs> scenkę, tak.
Ach, uwielbiam dialogi, uwielbiam scenki. Ale czy będę dobrą, czy złą postacią?
No to wyjdzie z tego dialogu. Będziesz mężczyzną. Tu jest kobieta i mężczyzna, ja będę kobietą, ty będziesz mężczyzną.
Mhm.
Po prostu wejdźmy w takie role.
Dobrze.
Możemy zacząć?
Dobrze.
Czy powkładałeś naczynia do zmywarki?
Nie, zaraz to zrobię.
No ale już setny raz ci o tym mówię.
Wcale nie setny, tylko trzeci.
Ale czemu ty nigdy nie możesz zrobić czegoś od razu, jak cię poproszę?
Ale jak to nigdy?
No zawsze muszę ci mówić kilka razy, zanim coś zrobisz.
A ty się zawsze czepiasz.
Wcale się nie czepiam.
Czepiasz się.
Nie czepiam.
Czepiasz.
To trzeba było sobie zostać z tą Marleną, ona się pewnie mniej czepiała.
Ty znowu z tą Marleną?
No jak to znowu? Przecież dawno o niej nie mówiłam.
Mówiłaś w zeszłym tygodniu. Bez sensu, że do tego wracasz.
Nie mówiłam.
Mówiłaś, jak chcesz gadać o byłych, to może pogadamy o Jacku.
Ty jesteś nienormalny, o co ci chodzi?
Teraz to ty mnie obrażasz. Z nas dwoje to ty raczej jesteś nienormalna, bo twoja matka bierze psychotropy.
No teraz to już przesadziłeś.
Ale nic takiego nie powiedziałem, przecież tak jest.
Dobrze, że twoja rodzina jest taka fantastyczna. Już zapomniałeś, jak ciotka Agata mnie potraktowała na weselu?
A ty znowu o tym? To było 3 lata temu.
No i co z tego? Nie stanąłeś wtedy w mojej obronie, bo ty właśnie taki jesteś, masz na wszystko wywalone.
A ty się czepiasz bez sensu. Nie da się z tobą gadać.
No i tak mogłaby ta konwersacja, myślę, trwać z wyciągnięciem jeszcze kilku wątków, a naczynia ciągle nie w zmywarce.
No niestety.
No i tak biorąc pod uwagę te punkty, które wcześniej wymieniliśmy, to można tutaj właśnie na ich podstawie przytoczyć kilka w tym krótkim, ale jakże prawdziwym dialogu, kilka takich momentów, kiedy właśnie to miało miejsce, czyli cel.
<laughs>
Jaki był cel nawiązania tego dialogu?
Mhm.
Czy to, żeby te naczynia były włożone do zmywarki, czy to, żeby jeszcze dotknąć kilka różnych wątków? Nie ma tutaj komunikatu ja, nie? Czyli tu nie ma odwołania się ani u jednej, ani drugiej strony.
Nie ma. Tutaj nikt, tak, nikt nie mówi, co czuje, jest dużo tych takich też uogólników, ty zawsze, ty nigdy, ty znowu, prawda? Czyli nie odnoszenie się do czegoś konkretnego.
Jest rywalizacja też taka.
Mhm.
Tu ktoś jeden argument wyciąga, to drugi zaraz inny.
Tak, tak, nie odniesienie się w ogóle do potrzeb tej drugiej strony, nie? Że jak gdyby to było nieistotne, czy ktoś, czy na przykład ta pani chce te Że to jest dla niej jakoś tam ważne, ale ona też o tym nie mówi, że to jest dla niej ważne, żeby to było zrobione.
Ta para też jakoś tak walczy, nie? Że jest taka walka, jest walka na argumenty trochę.
Mhm.
Tak wydawałoby się, że ani jedna, ani druga strona nie chce jakby zakończyć tego konfliktu, że to musi pozostać, nie?
Tak.
Właśnie czyjeś musi być na wierzchu.
Pomyślałem w ogóle, że tak?
Bo ja chciałam jeszcze powiedzieć, że to nie jest jakiś przerysowany dialog.
Aha.
To jest dialog, który naprawdę...
Z domu.
<laughs>
<laughs> Twój z mężem. <laughs>
Nie. A nie, ale no taki
Ja wiem, twój mąż by się nie dał sprowokować do takiego dialogu.
nie dałby się w życiu. On by tutaj już, on by powiedział, już wkładam naczynia do zmywarki. <laughs> Ale to jest dialog oparty na właśnie tego, na tym, co ja słyszę też, jak pary ze sobą rozmawiają.
Mhm. Tak. Jeszcze możemy tylko się domyśleć, bo nie widzimy, ale jaki mógłby być przekaz pozawerbalny, jakaś gestykulacja, odwracanie, wywracanie oczami, prawda?
Tak. Mhm.
No i zero empatii, nie?
Tak.
Dla zrozumienia tej
A odegrajmy teraz taki króciutki, jak to mogłoby się inaczej potoczyć.
Jak to jest u ciebie? Mhm.
Tak, tak jak to jest u mnie. Mhm, proszę bardzo. Czy powkładałeś naczynia do zmywarki?
Nie, zaraz to zrobię.
To powkładaj proszę, bo irytuje mnie, jak tak leżą w zlewie brudne.
Rozumiem, przepraszam, że jeszcze tego nie zrobiłem, ale znasz mnie, czasami trzeba mi powiedzieć 3 razy. A mi 33.
<laughs>
<laughs> Ale... Nie, nie przesadzam, ale oczywiście tak.
Nie, zupełnie i tu nie ma tej walki, nie ma tego napięcia.
Mhm.
Jest odwołanie się do pewnej emocji, jest komunikat ja, jest empatia, zrozumienie, przeprosiny. No, zastanawiam się, czy tu można by się było na tego pana jakoś w tym momencie zezłościć, nie? Mówi, że rozumie, że przeprasza, że zaraz to zrobi, odwołuje się do jakiejś takiej swojej cechy.
Tak. Tak, i też jak gdyby nie walczy, czy nie próbuje przekonywać, że coś się nie stało, no bo nie włożył, nie? I tu nikt go o to nie osądza, tylko tą panią to zirytowało, no i po prostu warto powiedzieć, no okej, rozumiem, że cię to zirytowało, jest mi przykro, że cię to zirytowało, już to wkładam, albo nie mogę teraz tego włożyć, chciałbym, żebyś zrozumiała, dlaczego teraz tego nie mogę włożyć, ale włożę, jeśli to dla ciebie ważne, nie?
Tak. Tak. Mhm. No dobrze, a jeszcze jedna taka, myślę, że kontrowersyjna kwestia. Kłótnie przez wszelkiego rodzaju wiadomości tekstowe, kłótnie pisane, tak bym powiedziała.
Och, tak. To jest na osobny chyba odcinek, bo Kasia, to jest zmora moim zdaniem, zmora naszych czasów.
Tak, ale ja mam takie wrażenie, czy zmora na pewno, ale mam wrażenie, że ludzie chętnie w ogóle w to wchodzą, bo omijają wtedy ten aspekt kontaktu, tego pozawerbalnego, też bycia w tym kontakcie, tego, że trzeba się odnieść do czegoś, co ktoś mówi od razu, no bo Mając informację na tablecie naszego telefonu, no to co, możemy odpisać od razu, a możemy też po pół godzinie, możemy się pozastanawiać.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Ja czasami słyszę takie śmieszne argumenty, bo ja przynajmniej się mogę zastanowić i nie zareaguję tak emocjonalnie. Ale to jest bujda na resorach.
No, jakoś częściej słyszymy o tym, że to doprowadza do eskalacji konfliktu niż wyciszenia konfliktu, więc to chyba nie tak do końca działa to wyciszenie. A wiesz, co jest najgorsze? Znaczy najgorsze? No tak, myślę, że to jest jedna z bardzo niekorzystnych, jeden z bardzo niekorzystnych czynników, że w ogóle nie ma tej, nie wiadomo, jaki był ładunek emocjonalny, po co to ktoś powiedział, jaką miał mimikę. Nie jest tylko słowo i my sobie możemy więcej tutaj dopisać, co ten ktoś chciał powiedzieć.
Tak, komunikat, który byłby w wypowiedzi takiej werbalnej zupełnie niewinny, może się wydawać jakiś taki oschły w wypowiedzi pisanej. A jeszcze jak ktoś nie dołoży emotikonki, to już jest kanał totalny.
Tak.
Także ja zawsze sugeruję parom, które przychodzą, żeby odłożyły wiadomości tekstowe do ustalania jakichś takich istotnych kwestii, ale związanych bardziej z ich życiem takim, jak to powiedzieć, no do obowiązków, tak? Odbierz dziecko o tej i o tej, kup proszę to i to, trzeba jeszcze wymienić opony.
Mhm.
<laughs> Natomiast do wszelkie rozwiązywanie jakichś kwestii, no to trzeba na to znaleźć czas po prostu.
Ja dokładnie tak samo mówię, odradzam tego typu komunikację, a to jeszcze bardziej uzasadnia potem fakt, że ludzie ze sobą nie rozmawiają tak, jak powinni. Więc ja mówię tak jak ty, Kasia, że tylko do ustalania rzeczy, a wieczorem macie siąść i porozmawiać, nie? Patrząc sobie w oczy, co takiego się zadziało.
Tak jest i być w kontakcie. Mhm. Zresztą to nawet nie tylko par to dotyczy, ale również kontekstu zawodowego. My też ważnych rzeczy nie ustalamy przez wiadomości pisane.
Mhm.
Nie pamiętam takiej sytuacji.
Tak, tak. A teraz, ale już nie będę tylko rozwijał, a korporacje idą w tą stronę, nie? Maile, te, no, ASAP.
ASAP.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Kasia, dziękuję Ci bardzo. Będę się stosował, znowu sobie przypomniałem i będę stosował te zasady w życiu codziennym.
Czyli ta komunikacja teraz nam już pójdzie, tak rozumiem, jak po maśle.
Jak po maśle, tak jest.
<laughs> Dzięki.
Dziękujemy za uwagę. Pamiętajcie o pytaniach i komentarzach na temat naszego podcastu i tego odcinka.
A jeżeli chcielibyście, abyśmy poruszyli jakiś temat, to również dajcie nam znać. I pamiętajcie, że możecie nas słuchać na iTunes oraz Spotify.
O psychoterapii możecie również przeczytać na naszym blogu na stronie strukturalab.pl w zakładce Publikacje.